I powiem tak, jest pysznie i nagle pojawiło się jeszcze więcej specjałów związanych z grzybami. Czy tylko? Zaraz się przekonamy. Najpierw przedstawię moich gości. Pani Krystyna Powroźnik, Koło Gospodyń Wiejskich Dębno. Witam serdecznie.
Tak, witam serdecznie.
Zwyciężczyni. Zwyciężczyni, tak, skromna, skromna pani tutaj Krystyna, ale nie, ona właśnie zwyciężyła. I z tego, co ja kojarzę, to ja właśnie to ciacho jadłam, tak?
Nie, nie ciacho, tylko będą grzybki.
Tak, ale ciacho jadłam, a my będziemy dzisiaj przygotowywać co?
Będziemy przygotowywać gołąbki w sosie grzybowym z grzybów leśnych.
I co? I co? I smaka wam narobimy <laughs> wszystkim przed telewizorami. Jest z nami także pani Katarzyna Żurek, gospodarstwo agroturystyczne.
Witam serdecznie.
Dzień dobry, gospodarstwo agroturystyczne.
Dzień dobry.
No i właśnie, mamy tutaj przysmaki, mamy tutaj grzyby. Ja tak sobie myślę, że zatrzymując się właśnie w jednym z gospodarstw agroturystycznych, to my właśnie takie smaki możemy kosztować bezkarnie i codziennie.
Tak, zgadza się wszystko.
<laughs>
Przyjeżdżając na teren gminy Borzęcin, można zatrzymać się w gospodarstwach agroturystycznych, które na terenie tak obfitującym w grzyby. Mamy placek z grzybami, który jest taką potrawą tradycyjną, już można powiedzieć, na terenie gminy Borzęcin. Są też grzyby marynowane, podgrzybki marynowane, borowiki, prawdziwki marynowane.
Aha. Prawdziwki w sosie pomidorowym na przykład.
Są też rydzy marynowane, prawdziwki w sosie pomidorowym, grzyby suszone, które można wykorzystywać w zimie, kiedy już no niestety grzybów w lesie nie mamy.
Proszę bardzo, proszę bardzo. Cudnie wyglądają.
Wszystko to są takie skarby nasze, które w zimie naprawdę są wspomnieniem tej jesieni, tej obfitości grzybów.
I do tego wszystkiego można je wykorzystać do przepysznych potraw.
Tak.
Więc skoro o potrawach, to wracam z powrotem tutaj do pani Krystyny. Powiedziała pani o gołąbkach. Gołąbki z sosem grzybowym. Szczerze mówiąc, nigdy nie jadłam.
To jest taki przepis. Gołąbki, kapusta siekana do tego w skład wchodzi.
Aha.
Na przykład porcja 70 deko kapusty, 70 deko mięsa mielonego, pół szklanki ryżu, pół szklanki kaszy jęczmiennej, pół szklanki grysiku, 2-3 jajeczka, sól, pieprz do smaku, jeżeli chodzi o gołąbki.
I pani tak to opowiada, jakby to było takie proste i po prostu tak zmieszasz.
To wszystko siekamy, mieszamy razem, później obtaczamy te kotleciki w bułce i smażymy na złoty kolor.
<laughs> Aha. O, to taka historia, właśnie.
Dalsza receptura, zalewamy to sosem bulionowym i przez godzinę dusimy na wolnym ogniu.
Mhm.
To jest jeżeli chodzi o gołąbki, a sos grzybowy, no to wykonam z samych prawdziwków, z dodatkiem śmietany słodkiej i koperku.
Czy to jest kaloryczne? <laughs>
No, od czasu do czasu można zjeść.
Trochę.
No, ta śmietana może tak troszkę kalorie podnosi.
Poza tym nie. Ale ja usłyszałam właśnie, że teraz jak robi się tak zimno i zrobiło się już w sumie tak zimno, to musimy troszkę bardziej kalorycznie jeść, prawda? Żeby nie chorować.
Tak, na pewno się inaczej troszkę je, inaczej to wszystko smakuje, jeśli to jest z takich świeżych grzybów też przygotowywane na jesieni.
No. Mhm.
Ja jeszcze może wspomnę, że tutaj na terenie gminy Borzęcin i sąsiednich trzech gmin, w sumie cztery gminy, jest Stowarzyszenie Kwartet na Przedgórzu, które teraz ogłosiło konkurs na potrawę taką tradycyjną i jest bardzo duże zainteresowanie. Są zbierane przepisy kulinarne, które będą potem opublikowane w książce i są to przepisy, które niejednokrotnie były przekazywane z pokolenia na pokolenie. Są też przepisy na potrawy z grzybów, ale też i inne.
No właśnie to chciałam zapytać, czy to, czyli to nie tylko muszą być potrawy z grzybów, tak?
Nie tylko.
To po prostu potrawa tradycyjna, taka regionalna.
Tak, z produktów, które na tym terenie są albo produkowane, albo w jakiś sposób wyhodowane.
Mhm.
I są to produkty na pewno zdrowe, na pewno naturalne, świeże. I jest to też nawiązanie do takich historii kulinarnej i do dziedzictwa kulinarnego naszego terenu.
Mhm.
A ja dodam może, że ja prezentuję Koło Gospodyń Wiejskich z Dębna i my też w tym konkursie uczestniczymy.
Mówimy właśnie o tym, właśnie tutaj.
Już mieliśmy spotkanie z osobą, która przygotowuje tą książkę kulinarną. No i tam przygotowałyśmy powyżej 10 przepisów takich różnych kulinarnych na potrawy tradycyjne, regionalne.
Mhm. No dobrze, ja myślę, że teraz jest moment, aby pani już coś zaczęła sobie tutaj trzeć.
Proszę bardzo.
Proszę bardzo, będą gołąbki w sosie grzybowym, będzie coś pysznego. My dzisiaj i wy, drodzy Państwo, będziecie mieli okazję zobaczyć, a ja będę miała okazję spróbować. Taki zawsze jest, takie właśnie jest moje szczęście zawsze, jak przychodzi ktoś, kto przygotowuje i gotuje, że mam okazję skosztować, ale obiecuję, że powiem Wam zupełnie szczerze, jak będą smakowały. Jestem pewna, że będzie pysznie. Bardzo dziękuję, drogie panie.
Wydaje mi się, że będzie dobrze.
Dziękujemy również.
Ja jestem tego pewna, to jest zwyciężczyni konkursu, słuchajcie, więc czym się tutaj martwić? Nie ma się czym martwić, tym bardziej, że kocham grzyby i jestem pewna, że no, to danie będzie kolejnym z moich ulubionych. To właśnie gmina Borzęcin, drodzy moi. My się z gminą Borzęcin nie żegnamy, bo tam tyle atrakcji, że za chwileczkę kolejne spotkanie, a w ostatnim spotkaniu przekonamy się, jak smakują gołąbki w sosie grzybowym.